Widzowie, z tej strony Alinka i dzisiaj kolejny odcinek z rodzinki. To zaczynamy! I dzisiaj idziemy do papierniczego zrobić wyprawkę do drugiej grupy przedszkola. Potrzebujemy 5 farb i tam różne rzeczy. Powiemy wam w sklepie, bo potrzebuję kartki. To szukamy 5 farb, tutaj są. To weźmiemy. Wybierz sobie zeszyty do religii, do angielskiego i do pisania. No bo jakby co widzowie, to w przedszkolu uczą już pisać. I jeszcze, córcia, chcesz tą mapę? Dobrze, to ci też ją kupię. I w sumie to już nic nie jest potrzebne, tylko możemy jeszcze kupić to. Pisa grupa przedszkola. <laughs> Aha, okej. Jeszcze potrzebuję córcia kilka rzeczy, bo po prostu tutaj nie ma, ale jutro pewnie będą. To jutro też przyjdziemy, to się widzimy w domu. Dobra, już jest kolejny dzień, przyszliśmy z samego rana, to jeszcze jest ciemno. Córcia, chcesz taką mapę do pisania? I to ci wezmę. A chcesz jeszcze zeszyty, ale nie do przedszkola, tylko tak po prostu do rysowania? I to sobie weź z 3. Przydadzą ci się raczej, bo ty lubisz rysować w wolnym czasie. Córcia, są jeszcze płótna, to choć weźmiemy. Bierzemy jedno. My już jedziemy do domu. To się widzimy w domku. Jesteśmy w domu i pamiętacie ankietę? Zagłosowaliście, że córeczka będzie chodziła na plastykę i na konno. To wiecie co, będziemy kupywali na plastykę rzeczy. I może też na konno, ale jeszcze nie wiadomo. Ja, chodź na basen! Że to chodź popływajmy. Widzowie, no to idziemy na basen, no, obok przedszkola córeczki. Widzimy tam. Widzowie, sobie pływamy. No jakby co, to jeszcze będzie z tego post, no jakieś tam zdjęcia, wiecie o co chodzi. A może już byś wyszła, no bo zaczęło padać. Okej. A, córcia, co ty robisz? Córcia, co ty zrobiłaś? Jestem mokra teraz cała.
Jak my teraz do kawiarenki pójdziemy jako mokre? No dobra, chodźmy do tej kawiarenki w sumie. No, tak, to ty. Chodźmy do kawiarenki. A ty się nie ubierasz w ciuchy do kawiarenki? No, okej. Tylko weź sobie jeszcze, co chcesz. Szejka? No dobrze. Jak chcesz, to niech będzie. Wam się podobało, to zostawcie lajka i subskrypcję. Bajo!